Autorytety Platformy Obywatelskiej.
Właściwie zostałem do tego grona dokoptowany niejako z marszu, co mnie jako wojskowego bardzo cieszy. Jestem niezmiernie rad, że znalazłem się w tak szacownym gronie i to wraz z autorytetami tego kalibru co Stefan Niesiołowski, Wacław Bartoszewski czy Wisława Szymborska. Zresztą z tą ostatnią znamy się już wiele lat i łączą nas wspólne wspomnienia nieodżałowanego towarzysza Józefa Wissarionowicza. Wracając do tematu, to chcę z całą stanowczością powiedzieć to, co zostało wypowiedziane przez pana Komorowskiego w niedawnym programie redaktora Lisa. Tak, Bronisław Komorowski posiada charyzmę. Z tego miejsca chciałbym też podziękować panu za zaliczenie mnie do pańskich osobistych autorytetów. Myślę, że moje zdanie na pański temat będzie swoistym votum separatum wobec głosu Polaków. Powodzenia, panie Bronisławie.